Witam Was, zodiakalne panny, w czytaniu rocznym dla Was. Zanim przejdę do czytania, krótka informacja. Otóż do tej pory czytania na marzec były publikowane w kolejności znaku, znaków zodiaku, aczkolwiek od czytania na kwiecień będą publikowane w kolejności od czytania z największą ilością łapek w górę do czytania z najmniejszą ilością łapek w górę. Póki co na pierwszym miejscu są lwy, ale do tego czasu może jeszcze się to zmienić i być może to wy będziecie na pierwszym miejscu. To taka krótka informacja dla Was. Um, jeśli chodzi o czytanie roczne, wytłumaczę Wam, na czym polega ten układ. Otóż czytanie jest podzielone na cztery kwartały i mamy pierwsze, pierwszy rząd trzech kart u góry, to jest pierwszy kwartał, poniżej drugi rząd, drugi kwartał, poniżej trzeci rząd, trzeci kwartał i w prawym dolnym rogu um, czwarty rząd to jest czwarty kwartał, czyli w sumie na miesiąc przypada jedna karta, ale czytam ogólne energie e, kwartału. Mogę Wam już powiedzieć, że e, Wasze czytanie jest ogólnie bardzo pozytywne, bez ciężkiej energii i to będzie bardzo pozytywny rok dla Was, aczkolwiek może być tu trochę zamieszania. Troszkę zamieszania, e, takiego niepotrzebnego w sumie, ale przechodzimy do odczytu i przechodzimy do pierwszego kwartału. Mamy trójkę buław, e, kartę diabła i asa mieczy. I tak, pozytywne wprowadzenie planów w życie. E, pomyślna realizacja. Plany, które będą realizowane teraz, w sensie, które zaczęliście realizować w styczniu, będą dla Was długoterminowe, a to znaczy stabilne. E, jest podjęcie jakiejś decyzji i czekanie na odpowiedni moment, żeby działać. Wy już coś postanowiliście i poczekacie w tym kwartale na odpowiedni moment, żeby działać. U niektórych mogą pojawić się jakieś uzależnienia, więc uważajcie na to. Może to być na przykład uzależnienie od pracy, od jakiegoś e, hobby, no coś, jak, coś, e, co będziecie po prostu bez przerwy chcieli robić bez, e, bez chęci zatrzymania się w tym, tak? Niektórzy mogą uzależnić się od papierosów, no każdy będzie miał tu inne uzależnienie. U niektórych mogą pojawić się gorące romanse i możecie mieć pokusę posiadania e, kochanka oprócz waszego stałego partnera. Też może być taka e, sytuacja u niektórych, nie u wszystkich wiadomo. E, przedsięwzięcia, uważajcie, by ktoś was nie wykorzystał, e, bo tu jest karta diabła, czyli ktoś może was pokusić czymś. A, e, czymś szybkim być może, czymś łatwym, czymś takim tym, e, co na pierwszy rzut oka wydaje się z korzyściami dla was, a tak naprawdę ma jakieś drugie dno. A więc e, tutaj uważajcie na wszelkie propozycje, e, wręcz jakieś e, oferty i osoby, które was czymś mogą e, chcieć pokusić. E, Uważajcie w relacjach e, lub romansach, aby nie trafić na osobę, która będzie toksyczna. Może się e, ktoś taki pojawić, aczkolwiek widzę, że wy się o tym dowiecie i szybko odetniecie e, od takich ludzi i sytuacji. E, dobry czas na, do, na zdobywanie cennej wiedzy, czyli wszelkie nauki, jakieś kursy, coś takiego e, może się kogoś pojawić, albo nauka czegoś, może niekoniecznie e, pójścia do szkoły, ale e, przyuczenia się czegoś, nauczenia się czegoś nowego lub e, jakby rozwoju tego, czego już potraficie. Dobry, e, czyli mamy tu dobre, stałe e, plany. Namiętne romanse, możliwe też toksyczne osoby, na którą musicie uważać i e, odcinanie się od toksycznych osób i sytuacji. E, wy w tym kwartale stawiacie siebie na pierwszym miejscu, e, spełniacie się i wyrzucacie z waszego życia to, co toksyczne. Jednak pojawia się też taka e, inna sytuacja, oprócz tej, którą e, właśnie przed chwilą powiedziałem. E, być może już od dłuższego czasu zauważyliście, że relacja, w której jesteście lub osoba, którą się spotykacie, być może nie jesteście w związku jeszcze takim oficjalnym, stałym, być może nie jest to jeszcze małżeństwo, być może jest to dopiero początek. Przy tym asie e, e, mieczy, tak mi się to rysuje, że może być to jakaś świeża relacja, świeży związek, być może nawet jeszcze razem nie mieszkacie, aczkolwiek od dłuższego czasu przypatr- przypatrujecie się tej relacji i co zauważacie, tylko że a, albo że partner wasz jest e, uzależniony od czegoś i tak naprawdę nie jest skupiony na relacji, tylko na tym uzależnieniu, które ma i wy tak naprawdę jesteście na drugim miejscu, albo zauważycie, że wasza relacja jest toksyczna, czyli że dzieją się rzeczy, które się nie powinny. Być może jest za dużo zazdrości, za dużo jakiegoś takiego zadufania, za dużo jakiejś e, manipulacji i chęci e, zawładnięcia nad wami. Takie sytuacje toksycznych relacji są jak najbardziej możliwe i niektórzy z was już obserwują to od jakiegoś czasu i to jest kwartał, w którym e, te osoby, które to już zauważyły, e, odcinają. Widzę tutaj, że jest odcięcie, więc e, kończenie tego. Być może będziecie mieli właśnie taką e, walkę wewnętrzną z sobą, zrobić, nie zrobić, bo e, większość relacji toksycznych niestety e, nie jest łatwa do zakończenia, przez to, że e, osoby, które kochają naprawdę, właśnie darzą tą toksyczną osobę uczuciem, a toksyczna osoba manipuluje dużo, jest zazdrosna i, zazdrosna i po prostu toksyczna, i przez to nam jest, przez to właśnie osobom, które kochają, jest trudniej przerwać tą relację niż na przykład taki toksyk by, niż byłoby to trudne dla takiego toksyka. Toksyk tak się tym bawi i to jest taki też wampir energetyczny, a więc um, Jeśli nie chodzi u Was o relacje, znajomości, wszelkie jakieś sprawy, być może u kogoś jakieś sprawy biznesowe, po prostu gdzie, gdzie poznajecie nowych ludzi lub ludzi, których znacie i wiecie, że tak przy tej trójce buław mam wrażenie, że Wy już e, od dłuższego czasu zauważy, zauważy, zauważyliście, że e, coś jest nie tak i że musi to być e, po prostu e, zakończone i odcięte od Was, od Waszej energii. A więc tak to wygląda dla Was. Być może też jakaś e, propozycja wyjazdu się pojawi dla Was. A więc tutaj e, radą by było jednak dowiedzieć się wszystkiego na ten temat i być może lepiej odrzucić tą ofertę. Bo tak jak mówiłem, mogą to być szybkie, łatwe oferty, które tak naprawdę dadzą Wam więcej e, nieprzyjemnych rzeczy niż przyjemne. A więc tutaj e, dowiedzcie się więcej na ten temat, bądźcie krytyczni i nie bójcie się pytać e, dogłębnie wszystkich informacji, a nie tak ogólnie um, bez e, ważnych szczegółów. Um, także to tak wygląda. Przejdziemy do drugiego kwartału i mam tu siódemkę buław, um, mamy pazia kielichów i króla kielichów. Tak, w tym kwartale e, widzę przy Was e, duży konflikt wewnętrzny. Ten konflikt jest głównie związany ze sprawami miłosnymi lub propozycjami i ofertami, jakie do Was przyjdą. E, wy nie będziecie wiedzieli, e, co robić, co zrobić. W sprawach miłosnych możecie mieć dużo osób do wyboru i przez to będzie dezorientacja. Możliwe dwie osoby. Może być ktoś młodszy, może być e, ktoś starszy, a może być to e, tak naprawdę jedna osoba. Znak wodny lub e, osoba o e, cechach e, tego znaku. U niektórych jest to nawet e, właśnie możliwe, że są dwie e, osoby. Tak maksymalnie w czytaniu tam pokazuje się do sześciu osób. U Was e, może to być układ e, powiązany z energią z poprzedniego kwartału, gdzie zdecydujecie się na kuszący romans, głównie e, fizycznie jednak. A więc może to być z tym związane, że z tego powodu, jeśli tutaj właśnie e, po, e, obudzi w Was chęć jakiegoś romansowania, to tutaj będziecie szaleć i szaleć po prostu, bo ludzi przy Was jest bardzo dużo. Um, jeśli natomiast ludzie zakończą, kto, niektórzy z Was zakończą jakąś toksyczną relację, e, może być tak, że e, będziecie się bronić przed jakimiś w, w ogóle uczuciami, adoratorów będzie tu e, dużo, a wy się możecie przed tym bronić, być może też możecie taki konflikt, że nie chcecie związku, bo to, co było toksyczne, nie chcecie drugi raz przeżywać, e, możecie być jeszcze poranieni. A więc pojawiają się nowe osoby, a wy się tak przed tym bronicie.
Może tak być też, że jest tu dużo i wy macie tak naprawdę teraz taki czas, że po odcięciu tej toksycznej relacji może być taki czas, że wy na chwilę będziecie chcieli zapauzować, a kandydat, kandydatów jednak jest tu dużo. E, może być tak u niektórych, że możecie się bać, że jedna z, z osób dowie się o tym, że spotykacie się z kimś jeszcze, czyli możecie wejść w taki um, wieloosobowy romans, że tak powiem, dwu, może trzech, trzyosobowy. E, stajecie przed wyborem w, niezrę e, w niezręcznej sytuacji. Natomiast dla osób, e, których powyższe, których e, te przed chwilą wymienione sprawy miłosne nie dotyczą, e, nowe propozycje i oferty. Możliwa pomoc od dwóch ważnych osób, ktoś starszy i ktoś młodszy. Według mnie e, wasz e, ojciec i przyjaciel, bądź chłopak, być może partner, dobry przyjaciel, e, dobry znajomy. Od nich możecie dostać e, jakąś propozycję, albo oni wam pomogą w jakichś waszych kłopotach. Nie będziecie więc sami z tym e, wszystkim. W sytuacjach kryzysowych duże wsparcie od, od, od bliskich, e, znanych wam osób, jak i możliwe nowo, e, możliwe jest też poznanie nowych osób. Czyli tak, jeśli wejdziecie w jakąś sytuację konfliktową, albo się z kimś pokłócicie, albo um, będziecie mieli coś do załatwienia, jakieś problemy się pok- pokażą i wy staniecie tutaj w walce z tymi problemami. Pokazują się ludzie, którzy wam pomogą. Pomoc z zewnątrz, ktoś wychodzi do was z tą pomocą, więc tutaj się nie ma czego obawiać. Um, jeśli właśnie ten romans, to tu wpadnie na was tyle osób, że wy po prostu zdezorientujecie się w tej sytuacji. Jeśli ktoś ma taką sytuację, że będzie szalał, to e, sprawi to tylko taką dezorientację u was, bo osób jest tu naprawdę dużo. E, jeśli uważacie, że sprawy miłosne w ogóle nie są dla was, e, to może być tak. W pracy na pewno będzie jakiś e, czas, gdzie będzie dużo więcej pracy i tutaj będzie trzeba e, działać i dużo pracować. Mogą się jakieś nowe oferty lub um, wy też możecie wejść w taką energię właśnie kielichów, gdzie będziecie bardziej uczuciowi. Może obudzić bardziej wrażliwi. E, dla jakichś osób wolnych może obudzić taka chęć wejścia w związek. Um, takiej dojrzałej e, relacji. Głód dojrzałej relacji w ten sposób. A więc tak to może być. Jeśli zacznie się jakaś relacja, to ona z pazia e, przeradza się w króla, więc e, rozwój. Jeśli tutaj ktoś wejdzie w jakąś relację, ta relacja się pięknie rozwinie, tak dojrzeje. Być może na pierwszy rzut oka osoba będzie wam się e, wydawała niedojrzała, a później okaże się jednak, że Wie, czego chce, jeśli chodzi o uczucia. E, trzeci kwartał, mamy tutaj króla e, pentakli, e, siedem kielichów i mamy pazia buław. I znowu widzę przy Was dużo osób. U niektórych może to być e, negatywne, jeśli na przykład sami stworzycie niekomfortowe sytuacje, problemowe e, sytuacje, bo będziecie chcieli być z wieloma osobami naraz, a później ciężko Wam będzie to rozwiązać. E, na to więc uważajcie. Jeśli chodzi o sytuację e, ze starszym mężczyzną, e, znak ziemski, e, oraz osobą młodą spod znaku ognia lub osoby z cechami charakterystycznymi dla tego znaku, to możecie e, żyć w jakiejś iluzji. Sprawy z tymi osobami mo- mogą nie być do, e, nie być do końca szczere, więc na to też uważajcie. Za dużo tu osób, więc postarajcie się nie doprowadzić do takiej niekomfortowej sytuacji. E, podejmujcie mądre decyzje i nie popadajcie w żadne nałogi. E, karty pokazują możliwość wydarzenia się tych sytuacji, ale wy już o nich wiedząc możecie zacząć działać tak, by do takiej sytuacji nie doprowadzić. Dla innych osób e, miłe, e, dla innych osób e, wiele marzeń, e, związanymi na przykład z innymi osobami, mężem, dzieckiem lub kimś innym. E, oferty przyjdą, może być ich nawet więcej niż myślicie, ale wszystko dobrze sprawdźcie, bo nie wszystko może być tak prawdziwe, jak wygląda. Ogólnie stabilnie i dużo energii tutaj się pokazuje i dużo działania, ale trzeba uważać na iluzję. Jednak przy tej siódemce kielichów myślę, że tu chodzi o randkowanie, głównie taki przekaz miłosny widzę, bo jak tu zaczniecie, jak niektórzy z Was zaczną szaleć, to przy tej siódemce, siódemce kielichów pokazuje się to randkowanie online zwłaszcza. A, a więc tutaj może być dużo randkowania, komunikacji online i e, tutaj też jest zakłopotanie, o którym już w sumie była mowa w drugim kwartale. Czyli tutaj mogą e, pojawić jakieś niekomfortowe sytuacje dla Was, takie, że e, dezorientacja w terenie. Tyle osób mam przed sobą, nie wiem jak to, e, co teraz, kogo wybrać, z kim być, e, co dalej zrobić, wejść w związek, nie wejść w związek, tak to może być. Aczkolwiek energie są stabilne i nic tu się nie dzieje. Dobry czas, e, jeśli chodzi o finanse i dobry czas na jakieś e, działania. Tutaj się pokazuje przy Was w tym trzecim kwartale taka chęć przeżywania przygód i tak naprawdę macie możliwości i będziecie e, nimi się tak trochę bawić, działać e, z tymi możliwościami. Przejdźmy do czwartego kwartału. Mamy tu kartę, kartę głupca, e, wieżę oraz e, koło fortuny. I tutaj tak, duża zmiana, e, transformacja przed Wami. E, nowy początek, obierzecie nowy kierunek e, w wielu Waszych sprawach i w Waszym życiu. Nowe drogi, nowi ludzie, nowe sytuacje. Nadejdzie totalna zmiana w Waszym życiu, której się nawet nie spodziewacie. E, wasze życie obróci się o sto osiemdziesiąt stopni. To są zmiany Wam potrzebne, zmiany od losu. Te zmiany nadejdą tak czy inaczej, nie możecie się przed nimi uchronić, są one nieuniknione. Nawet jeśli wyda Wam się, że to coś negatywnego, to tak naprawdę to będzie dla Was dobre.
Od losu. Zakończenie pewnego, e, niekoniecznie dobrego dla Was cyklu. Nowy początek zakończy burzliwą sytuację w Waszym życiu, uwolni Was i pamiętajcie, że zmiany, choć czasem trudne, są nam potrzebne. A więc tutaj e, nowy początek, runie to co stare, jakiś stary fundament, być może Was obudzi się taka chęć zmiany czegoś, że tyle lat już było to samo, tyle lat te same zasa- zasady, reguły, nie wiem, przyzwyczajenia, nawyki i tutaj się pojawi chęć zmiany. U niektórych może być to na przykład chęć y, zmiany miejsca zamieszkania, na przykład. Aczkolwiek zmiany nadejdą tak czy inaczej, więc e, nawet jeśli Was nie obudzi się chęć zmian, to zmiany jakieś nadejdą związanymi z nowymi początkami, więc mogą, e, może być tak, że Wasze sytuacje życiowe e, wprowadzą Was na nowe tory, tak naprawdę. Ze starych sytuacji przejdziecie w nowe, w lepsze, e, od losu Wam podarowane. To, co będzie miało odejść, to odejdzie. A więc tak to wygląda dla Was. Bo tu początek na pewno wiele też będziecie chcieli zacząć coś od nowa. Być może um, to uzależnienie, które tutaj się pojawia, ten diabeł i ta chęć y, romansów, być może to sobie odpuścicie w tym ostatnim kwartale i zaczniecie coś na nowo e, tworzyć, zmieniać. A więc um, wyjdziecie bardziej jak odważnie do świata. Um, takie poddanie się przygodom też. Ale przy tej wieży może właśnie zakończenie tych przygód i e, takie poważne początki. Na spodzie talii mamy pazia e, denarów. Może to wskazać na, znowu na jakąś osobę, która się pojawi. A u niektórych może, mogą to być sprawy związane z dziećmi. A więc u niektórych dzieci mogą tutaj e, mieć ważne znaczenie w tym roku. Jak najbardziej. Być może też wasze relacje z partnerem, z mężem będą tutaj e, utrwalane, a, aczkolwiek takie, one są już takie stałe i po prostu um, być może będą one dopełniane. Może jeszcze będą się w jakiś sposób rozwijać. Um, być może sp- spostrzeżycie swoich partnerów inaczej niż do tej pory i zobaczycie w nich uczucie, którego może wam brakowało, bądź e, też takie, taką stabilizację i ogarnięcie życiowe. E, więc tak to może być. No chęć romansów, chęć, chęć może być taka, pojawić się u was.
Jak najbardziej tak. Ogólnie stabilnie, nie ma tu żadnych złych energii. E, jeśli chodzi o sprawy materialne, nie powinno się tu nic dziać. Czasem będzie trzeba, być może będzie trzeba coś zmienić, e, coś, jeśli praca jest jakaś niekorzystna dla Was, będzie trzeba ją odciąć, zmienić i e, trochę przyjdzie Wam o to po powalczyć, aczkolwiek zmienić na lepsze. A więc e, tak to wygląda. Możecie się bać w tym ostatnim kwartale też czegoś zacząć, ale ten początek przyjdzie tak czy inaczej, a więc zmiany od losu są po prostu e, nieodwracalne i co ma być, to będzie. Mam nadzieję, że to czytanie Wam się po, e, spodobało. Jeśli tak, to e, zostawcie reakcję, e, łapki w górę, komentarze czy subskrypcje, wszystko jest mile widziane. E, za wszystko jestem Wam e, bardzo wdzięczny. Doceniam e, nowych subskrybentów, jest ich już prawie trzysta, a więc e, dziękuję Wam za Wasze wsparcie e, i zapraszam Was serdecznie do e, kolejnych czytań, które będą się pojawiały na moim kanale.